Witam, czy czerwoną herbatę u Pani kupię? Oczywiście kupię czerwoną herbatę u nas. Jak najbardziej. Mamy bardzo dobrej jakości herbatę czerwoną z marki EcoBlick. Jak wpiszecie sobie herbata czerwona albo e, Oolong, to wyskoczy Wam właśnie ten bardzo, bardzo dobrej jakości produkt. Warto pamiętać, że czerwona herbata to nie jest to samo co czerwonokrzew, bo bardzo często czerwona herbata jest mylona z rooibosem. Rooibos nie jest herbatą. Rooibos to są takie właśnie patyczki z drzewa, które się nazywa czerwonokrzew i to jest zupełnie inny rodzaj naparu, to bardziej traktujemy jako ziołową herbatkę, ale przez kolor naparu, który jest, bo w momencie, kiedy my parzymy rooibos, to on właśnie wygląda taki, ma delikatny, lekki, czerwony napar, to on często tak potocznie jest nazywany czerwoną herbatą, ale to nie o to chodzi, bo wykorzystam sobie to pytanie do tego, żeby Wam wytłumaczyć cokolwiek na temat herbat. Bo dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem było, że herbata to jest tak naprawdę jeden rodzaj krzewu. I czy my mamy herbatę zieloną, czy my mamy herbatę białą, czy my mamy herbatę czarną, to to nie jest kwestia tego, że to jest inna roślina i dojdę do tego herbatę czerwoną, tylko to jest cały czas ta sama roślina. Ale, bo tak jak tutaj widzicie sobie nazwę łacińską, herbata czarna i herbata biała, dalej ta sama roślina. I herbata zielona, tu jest akurat z, z miętą, ale to jest dalej ten sam gatunek rośliny. I dlaczego my odróżniamy, że jest to herbata biała, herbata zielona, herbata czarna, herbata czerwona? Jest to sposób przygotowania tych liści. Jeśli mamy do czynienia z herbatą czarną, to jest to herbata, która w procesie pozyskania liści jest poddana pełnemu procesowi fermentacji. I w momencie, kiedy te liście przefermentują, pozwijają się, to dopiero są suszone. To jest dużo bardziej skomplikowany proces, to nie jest tak w pięć minut, ale to jest taki pełen proces fermentacji i dopiero po wtedy ona jest wysuszona, czyli w stu procentach przefermentowana herbata, dopiero wysuszona i za to jest właśnie odpowiedzialne w tym procesie fermentacji, ona nabiera takiego ciemnego, czarnego koloru. Jeśli mamy do czynienia z herbatą białą i herbatą zieloną, to są to herbaty, które są poddawane procesowi oksydacji i zazwyczaj jest to proces na takim suszeniu na słońcu, czyli tutaj nie mamy procesu fermentacji, tylko w przypadku herbaty białej takie najświeższe, najmłodsze, zieloniutkie, zieloniutkie liście. One w bardzo delikatny sposób, tak żeby ich nie uszkodzić, są właśnie suszone i z nich przygotowuje się herbatę białą.
Już bardziej rozwinięte liście, też w zależności od tego, jaka to jest odmiana, jaki to jest konkretny rodzaj zielonej herbaty, to one będą też suszone na słońcu i tutaj nie zachodzi proces fermentacji, czyli nie mamy tego ciemnego koloru. I teraz, co to jest w takim razie herbata czerwona? Herbata czerwona tak naprawdę to jest coś pomiędzy herbatą zieloną a czarną, dlatego że tutaj proces fermentacji jest zatrzymywany w połowie, dlatego ta herbata nie będzie miała takiego ciemnego aż koloru jak herbata czarna, taka klasyczna, którą my znamy, która jest zresztą najpopularniejszą herbatą tutaj u nas w Europie. Tylko to jest herbata, która tutaj czasami się mówi o tym, że ona będzie miała taką szmaragdową, lekko niebieską, turkusową nutę, w zależności też od tego, jak ten proces przebiega. I teraz tak, mówimy o niej na przykład herbata oolong, herbata pu'er, herbata smocza. To są wszystko nazwy na tą właśnie częściowo sfermentowaną herbatę. A dlaczego to cholerstwo pić? Bo to nie, to nie jest taka jednoznaczna herbata, jak ta czarna, którą my znamy, do której się przyzwyczailiśmy, która ma dla nas taki smak, który już znamy, bo tutaj te nuty są trochę inne. Ja na przykład tam bardziej bym powiedziała, że to, to trochę w takim kierunku bagienka bardziej. Ja bardzo lubię, ale specyficzny smak. I po co to pijemy? Dlatego, że te herbaty czerwone mają właśnie takie właściwości wspierające nasz organizm i są dużo delikatniejsze dla żołądka. Bo na przykład herbata czarna, która jest poddana pełnej fermentacji, to jest herbata, której my nie powinniśmy aż tak nadużywać, nie powinniśmy jej pić dłużej, dużo. Bardziej zalecana jest herbata zielona. Herbata czerwona będzie pozytywnie wpływała na poziom cholesterolu, będzie obniżała ciśnienie krwi, będzie wspierała proces przemiany materii. I to jest to, o co mnie co chwilę pytacie, a coś na odchudzanie, coś bezpiecznego na odchudzanie. To jeśli chciałabym zmienić w swojej diecie coś niewielkiego, to podstawiłabym herbatę czerwoną zamiast herbaty czarnej, jeśli chcemy nasz organizm wesprzeć w tym procesie chudnięcia. A jeśli chcecie zamówić bardzo dobrej jakości, każdy kolor herbaty, białe, czarne, zielone, czerwone, czy właśnie nawet rooibos, <laughs> nie mylimy go z czerwoną herbatą, to zapraszam Was serdecznie na w w w kropka detektyw zdrówko, gdzie jeśli chodzi o herbaty, to mamy grubo ponad kilkaset pozycji. A że idzie jesień, zbliża się sezon na jesieniarskie siedzenie pod kocem z kubkiem herbaty, to zapraszam Was tym bardziej, żeby zacząć sobie kolekcjonować herbatki na jesień.